Cześć, witam Was na kolejnych zajęciach plastycznych. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić fajnego dinozaura z kartek kolorowych. Możecie też zrobić na przykład ośmiornicę, ja zrobiłam też ośmiornicę, ale możecie też zrobić dinozaura albo tam inne fajne zwierzątka. Ja Wam pokażę tego dinozaura. Musicie sobie naciąć kolorowy papier w takie paseczki. No tak mniej więcej, no nie wiem ile tak, niedużo tych pasków, zobaczycie za chwilę. I obojętnie jaki kolor możecie sobie wybrać. Ja mam zielony kolor. I tak, jak już będziecie mieć pocięte te paski, nie muszą być takie dokładnie proste, moje są krzywe. Musicie je przykleić. Już Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Na środku dajemy trochę kleju, nie dużo oczywiście. I robimy taką gwiazdę, czyli tak mniej więcej na środku wszystkie paski musimy przykleić. Tak, żeby nie było ich dużo, żeby była taka przestrzeń, żeby było widać takie właśnie jak tutaj na tym dinozaurze. I robimy taką kulę. I tak, nie wiem, czy pokazałam. Robimy taką gwiazdę, a potem tą gwiazdę przyklejamy na końcach. Czyli dajemy tutaj trochę kleju, niedużo, kapkę i przyklejamy na górze. Robimy taką kulę właśnie. Kulę, kulę. Wszystkie te elementy przyklejamy. Na przykład z tego można zrobić taką fajną żabę. Do tej kuli można przykleić tylko fajne oczy, zrobić takie śmieszne nogi, dać długi język i będzie super żaba. Dobrze, to już mamy. Teraz zegnę troszkę tu na dole, żeby można było przyczepić nogi, czyli tak trochę naginamy na dole, żeby po prostu był taki... Możecie sobie od razu nagiąć, będzie Wam łatwiej w sumie od razu. Naginamy i robimy taką klatkę troszkę, żeby nam wyszła klatka. I teraz pokażę Wam, jak zrobić nóżki. Bierzemy sobie kolejny pasek i składamy w taką harmonikę. Kiedyś już robiliśmy taką harmonikę. Bierzemy po prostu i Składamy raz tak, raz tak. Możecie zrobić nogi po swojemu. Może zostać bez nóg, albo takie po prostu doklejone, jak nie wyjdzie Wam taka harmonika. Takie nogi będą. Tutaj sobie damy klej. I na papieru musimy uciąć. Hops i hops. Dobra. I takich musimy zrobić 4 oczywiście. 4 nogi muszą być. Więc zrobimy 4 razy. Jeszcze raz pokażę, jak to ma wyglądać. Bierzemy, zaczynamy w ten sposób. O tak. I teraz raz tak, raz tak. Na przemian robimy. I klej. I ucinamy. Musimy zrobić mniej więcej takie same nogi. Takiej samej wielkości, żeby nie był krzywy. Możecie sobie liczyć na przykład, jak składacie, to sobie liczycie. Raz, ile tych zgięć jest. I w każdym tyle samo zgięć. To wtedy wyjdą równe nóżki. Dobrze, będzie trzecia noga. No i szybciutko czwartą zrobimy. Dobrze. Super. Mamy 4 nogi. Przyklejamy te nogi do dołu, żeby sobie mógł nasz dinozaur na nich stać. Super. Stoi, udało się, stoi. Teraz zrobimy sobie ogon. Ogon musimy zacząć sobie, musimy przykleić taki pasek, tak żeby po prostu on był po całej linii ciała, po całej długości ciała, czyli musimy wziąć... Oj, noga mu spadła. Niedobrze. Dobra, przykleimy jeszcze raz. Okej. Dobra, nie będę go podnosić. On się potem będzie trzymał, bo ten się na przykład trzyma super, ale no to noga musi się przykleić. I przyklejamy właśnie tak, jak mówiłam, po całej długości ten pasek. I to będzie nasz ogon.
Tak. I tu, super. I nadmiar odcinamy i na końcu tego ogona możemy zrobić sobie taki dziób, taki szpic, żeby to taki był ten ogon fajnie zakończony. Tak. I delikatnie możemy go tak nagiąć, żeby fajnie, fajnie wyglądał. I na ten ogon musimy zrobić takie, dinozaury mają takie, nie wiem jak to się nazywa, ale to są takie właśnie czubki. Bierzemy kartkę. Ten będzie miał takie pomarańczowe, ale możecie dać właśnie, jak tu widać, zielone, mogą być żółte, mogą być innego koloru. Mniej więcej takiej wielkości karteczki. Bierzemy i na samym końcu sklejamy troszkę. Robimy taką kropelkę jakby. I teraz po prostu ją zgniatamy i wychodzą takie fajne. I przyklejamy. Ja przykleję jeden. Wiecie, o co chodzi, będziecie wiedzieć, jak to zrobić dalej. I tak według uznania możecie zrobić na przykład kolorowe, będzie też fajnie wyglądać. I tak cały ten dinozaur musi mieć takie właśnie szpice i to będzie fajnie wyglądać. Głowa. Głowę wycinamy po prostu takie jajo jakby. Może być okrągła, jak chcecie, to może być okrągła. I na tą głowę przyklejamy oczy plastikowe. Jak nie macie plastikowych oczu, to możecie narysować sobie markerem. Możecie przykleić kolorową kartkę, możecie na przykład z plasteliny zrobić oczy. To jest... Ja mam plastikowe, więc przykleję plastikowe oczka. Super. I jest dobrze. To będzie dziewczynka, to to będzie chłopczyk. Tak zrobimy, czyli tutaj nie dam kokardki. I może w sumie zostać taki. Będzie tak zostanie. Super. Możecie zrobić mu na przykład buzię, jak chcecie narysować buzię. Możecie go ozdobić, możecie mu zrobić jakiś fajny krawat, no nie wiem, to jest... Co tam będziecie chcieli, możecie dorobić do tego waszego dinozaura. Tak wyglądają moje dinozaury. Później sobie jeszcze skończę i zrobię sobie te takie tutaj rożki, ale to później. Bardzo łatwy temat. Myślę, że Wam się na pewno uda zrobić. Tak jak mówię, możecie zrobić też ośmiornicę, możecie zrobić kotki. Z takich kulek papierowych naprawdę można zrobić fajne rzeczy. Dziękuję za uwagę. Życzę Wam miłego dnia i mam nadzieję, że podzielicie się swoimi pracami w komentarzach. Dziękuję.